Cześć, nazywam się Piotr Bratosiewicz, a to jest Collecting Stamps, mój projekt, którego celem jest odwiedzenie wszystkich krajów świata. W tym tygodniu odwiedzamy strefę 51. Od kilkunastu lat podróżuję po świecie. W tym czasie miałem okazję odwiedzić już ponad 150 krajów i ponad połowę ze wszystkich 1300 regionów świata. Pokonałem setki tysięcy kilometrów autostopem, w samochodach, samolotach, nie tylko tych rejsowych, łódkach, na motocyklach, konno, na rowerze i pieszo. Na 6 kontynentach. Spędziłem tydzień w kolei transsyberyjskiej, przejechałem zimą trasę pamirską na motocyklu, pływałem z rekinami na Fidżi, przeszedłem 300 kilometrów ciągnąc za sobą sanie po zamarzniętym jeziorze Bajkał w Rosji i wiele, wiele więcej. Na swojej drodze spotkałem tysiące osób i usłyszałem tysiące historii. Jeśli jesteś tu nowy, zaobserwuj mój profil na Instagramie i zasubskrybuj ten kanał. A tymczasem zapraszam Cię na kolejny odcinek. Dzień dobry, witam Państwa w Los Angeles. Chyba siódmy, ósmy, może dziewiąty raz w tym mieście. Na zachodnim wybrzeżu Stanów Zjednoczonych przyleciałem prosto z Warszawy. 12 godzin w samolocie. Wsiadałem o 11 rano, a wysiadłem o 14 w związku ze zmianą czasu 9 godzin, więc przede mną jeszcze cały dzień, łącznie pewnie ze 40 godzin, a tak naprawdę w sumie więcej, bo wstałem o 6 rano, więc ponad 40 godzin bez spania. Długi dzień. Wylądowaliśmy, lot był bardzo przyjemny. I co, zaczynamy kolejnego vloga, wypożyczamy samochód i jedziemy. O tym będę opowiadał Wam za sekundę. Zapraszam. To jest czołg. Siedzę na 3 metrach wysokości. Większe niż moje mieszkanie. Hello!
Hi, how are you?
Hi.
Hello.
Piotr.
Piotr.
Yeah.
Thank you.
Thank you.
Thank you. No, thank you. Brato.
Bratosiewicz.
Bratosiewicz.
Very well.
Słuchajcie, przystanek pierwszy. Przyjechaliśmy do naszych znajomych. To auto jest tak gigantyczne, naprawdę. To jest największy czołg, jakim w życiu jeździłem. Siedzi się na 2 metrach wysokości. Trzeba zeskakiwać. I jesteśmy teraz u naszych znajomych, którzy byli tak mili, że przez ostatnie 2 tygodnie przyjmowali nasze paczki. Będziemy pakować pakę. Tutaj jest ich chata i mały składzik. O mamma mia, nawet nie taki mały. To wszystko nasze. Więc tu są wszystkie paczki z Walmarta. Tu jest więcej paczek ewidentnie. Tu jest pies. Cześć. Pakujemy i jedziemy. Materace. Klimatyzatory. Nasz mały przenośny domek do zbudowania na pustyni. Portable air conditioner. I namiot jeden z ostatniej chyba paczki. Jakoś damy radę. Wygląda sytuacja, Tomku?
No, jest powoli pełno, ale się zmieścimy. Na styk.
Całe życie na styk. Nie wiem, czy wy to widzicie, ale jest to jeden z głównych powodów, dla którego przylecieliśmy dzisiaj do Las Vegas. Sfera. Poluję na to, żeby zobaczyć jeszcze buźkę i zrobić zdjęcie. Dotarliśmy do Las Vegas. Mój chyba trzeci czy czwarty raz w tym mieście i słuchajcie, nie ukrywam, że jednym z największych moich marzeń, od kiedy powstało to cudo, było zobaczenie sfery. W najśmielszych snach nie wyobrażałem sobie, że mogę mieć tak wspaniały pokój z takim widokiem. Dzisiaj rano witał mnie Smiley przez okno. Zrobiłem zdjęcia, które chciałem zrobić. Mamy jeszcze kilka małych punktów do odhaczenia w Las Vegas i powoli ruszamy na północ. Przejedziemy sobie pewnie przez Dolinę Śmierci, przez Park Narodowy Death Valley i jeśli uda nam się, to zobaczymy też Strefę 51 i Extraterrestrial Highway w drodze na północ do Nevady na Burning Man. Let's go!
Jesteśmy w Vegas, moi drodzy. Zjedliśmy właśnie absurdalnie wielką sałatkę na śniadanie i dziś jest wspaniały dzień, bo oto idę do sfery. Zaraz idziemy na przedstawienie. Jest to film Darrena Aronofsky'ego, czyli tego, który stworzył m.in. Czarnego Łabędzia, aczkolwiek jeszcze wiele innych niesamowitych, wspaniałych filmów. I nazywa się Postcard from the Earth, czyli pocztówka z Ziemi. Wyobrażam sobie, że będą to jakieś przepiękne obrazy na największym nowym ekranie świata. Mamy całkiem niezłe miejsca, bilet kosztował 104 dolary i były to najtańsze miejsca, jakie były. Tańsze są po 80 i 70, ale były już wyprzedane. Najdroższe były po 200, więc jesteśmy tak w miarę nieźle. Z tego, co widziałem na mapie siedzeniowej, to wygląda to całkiem ok. No i pokażę wam mniej więcej, jak to wygląda ze środka. Już się mega nie mogę doczekać, więc ruszamy, idziemy z buta. Mamy jeszcze kilka godzin w Las Vegas i spadamy w trasę. Yo! Jesteśmy już pod samą sferą. Powiem wam, że im bliżej jest się tej budowli, to jest ona tym bardziej imponująca, bo jest coraz większa, ale z drugiej strony jest też mniej imponująca, dlatego że widać tę strukturę. Ona nie jest takim gigantycznym ekranem LCD, jak sobie wyobrażałem, tylko to są jakieś takie, nie wiem co to jest, ale to jest takie półprześwitujące. Widać tak naprawdę całą konstrukcję w środku, ale jest gigantyczne, naprawdę to jest mega. Za chwilę wchodzimy do środka i mam nadzieję, że uda mi się pokazać wam wszystko, jak tam wygląda. Teraz to widzicie, to nie są ekrany, to są takie kropki i tych kulek LEDowych jest 1 200 000 dookoła tej kuli. 1 200 000 takich LEDowych kulek, które tworzą ten obraz.
I hope together we will know soon.
Wczoraj zrobiło się bardzo późno. Po naszej wizycie pod kolorowymi skałami wyjechaliśmy z Las Vegas, pojechaliśmy w kierunku na północ i nagle zrobiło się całkowicie ciemno. I wybraliśmy drogę przez Extraterrestrial Highway, czyli drogę, która biegnie wzdłuż strefy 51, Area 51, gdzie rzekomo Stany Zjednoczone badają przypadki ekstraterestrialne, czyli UFO, kosmitów i pozostałości po alienach, których złapali i znaleźli po spadających spotkach. Wszystko tutaj jest zrobione wokół tego motywu. I przyjechaliśmy do motelu, który nazywa się Little Ale Inn i jest takim najbardziej słynnym motelem, jaki jest na tej autostradzie. Wszystko tutaj jest właśnie, obraca się wokół kosmitów. I ciekawe, bo przyjechaliśmy tutaj późno w nocy, spakowaliśmy już naszą ciężarówkę. Wczoraj wieczorem pokryliśmy to wszystko takim tarpem, już jest pełen profesjonalizm. Wszystko jest zakryte. Tak wyglądał nasz domek, ale przyjechaliśmy tutaj i tutaj nie ma możliwości zrobienia rezerwacji, nie ma żadnego telefonu, więc byliśmy tu o 1:00 w nocy, nikogo nie było, nikt nie odbierał telefonu i zdarzyło się tak, że po prostu te drzwi do tego baraka były otwarte, więc zaparkowaliśmy furę i tak naprawdę weszliśmy bez pytania do pokoju z dwoma wielkimi łóżkami, z myślą o tym, że rozliczymy się po prostu rano. Dziś rano ktoś przyszedł, powiedział, że nie ma najmniejszego problemu, tutaj rezerwacje nie działają, więc dobrze, że tak zrobiliśmy. No i tak, jedziemy dalej, będziemy zwiedzać Area 51, znaczy nie będziemy zwiedzać Area 51, no bo do Area 51 oczywiście wstępu nie ma nikt, oprócz prezydenta Stanów Zjednoczonych. I pokażę wam, jak wygląda ta autostrada, która biegnie przez Nevadę i głównie nic tu nie ma. Tak naprawdę są to różne drobiazgi, które ludzie zostawiają, różne artefakty związane z właśnie kosmitami. Więc powoli ruszamy dalej. Dziś ostatni dzień, jedziemy już powoli w kierunku Burning Mana, ale o tym będzie kolejny odcinek, także yo. Zobaczcie, tutaj są wszystkie UFO sightings. Ale to jest niesamowite, one naprawdę wyglądają jak no ten z Brazylii. That's ridiculous. Wszystkie zdjęcia, które, znaczy na pewno nie wszystkie, ale jakieś takie najbardziej prawdziwe zdjęcia z wielu lat. Nie no, to jest mocne.
To jest manekin.
Manekin, okej. Ale niektóre z nich naprawdę są crazy, no wygląda jak Photoshop. No i oczywiście merczyk. Alien merch.
Nie wiem, czy to nie jest jakaś pomyłka, ale tutaj jest to samo zdjęcie. Jest napisane Stoner, Colorado i Puebla, Mexico.
To było całkiem cool, powiem wam, niesamowity vibe. Jeszcze to naprawdę jest tak totalnie pośrodku niczego na pustyni. Jest taka głucha cisza, tylko słychać te wentylatory, które dudnią i te alieny wszędzie stoją. Pani nam właśnie powiedziała, że przejechaliśmy wczoraj w nocy jakieś 10 mil do tyłu, czyli 16 kilometrów. Znak i wjazd do Area 51, tam gdzie są wszystkie te znaki, tam gdzie jest zakaz fotografii. Więc jedziemy teraz, cofamy się chwilkę, żeby to zobaczyć. Nagramy to, ja to nagram dla was, ale oczywiście chcę to mega zobaczyć, więc ruszamy i see you in a second. I tutaj kończymy ten odcinek, moi drodzy. Dojechaliśmy do bramy, ale naprawdę było tam ciężko i gęsto. Wszędzie kamery, wszędzie znaki o tym, żeby nie robić zdjęć, nawet nie wyciągać aparatu, nie wyciągać telefonu. Więc udało mi się to nagrać odrobinę z samochodu, ale zobaczycie tylko te urywki, nie pogadałem tam do was przed tym. Te wszystkie piękne znaki, do których ludzie jeździli z całego świata, czyli Area 51, Restricted Area i tak dalej, i tak dalej. Te znaki zostały pozdejmowane głównie dlatego, że właśnie roiło się tam od zbyt wielu turystów. Wciąż jest to baza wojskowa, która funkcjonuje. To tam przechowują, jak wiadomo, kosmitów. No i tak, i kończymy w tym momencie ten odcinek. Zapraszam już na kolejny, który za tydzień. Stąd, czyli z tego samego miejsca, zaczynamy za chwilę kolejny. A ja żegnam się z wami, pięknie dziękuję. See you.